Pora na filmik Pierwsi chłopcy. Bardzo szybciutki film. No chodź, skarbie. Moje piękne małe łapeczki. Tak, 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 bo już płaczemy za mamą. Już potrafimy się zwijać. O, ja się nie chcę zwinąć, dobra. Może któryś się zechce zwinąć. Zwiniemy się. Zwiń się, o. Pięknie właśnie kupa idzie. Już. Zaraz będą dziewczynki. Zamienimy, będzie miały maleństwa kochane moje więcej miejsca do cyca. Zabierzemy wasze siostrzyczki.